Dzisiaj przedstawię Wam Hondę Accord z dwa tysiące czternastego roku z silnikiem o pojemności dwa i cztery dziesiąte litra na wtrysku bezpośrednim o mocy stu dziewięćdziesięciu koni przystosowaną do zasilania gazem L P G. Filtr fazy ciekłej z elektrozaworem. Tam głęboko ukryty reduktor tur, w którym gaz zmieni swój stan skupienia z ciekłego na lotny i ustabilizuje się ciśnienie. Gaz zostanie oczyszczony w filtrze fazy lotnej, następnie przejdzie przez map sensor C C T sześć i trafi do wtryskiwaczy Phoenix. Wtryskiwacze Phoenix podadzą bardzo precyzyjnie dawkę gazu dzięki sterownikowi Nevo Sky Direct Model dwa. sześćset pięćdziesiąt na dwieście czterdzieści to wymiary zbiornika, do którego zatankujemy około pięćdziesięciu litrów gazu dzięki pełnowymiarowemu wlewowi gazu umieszczonego pod klapką. Panel D G siedem do sterowania instalacją gazową. Cena prezentowanego zestawu na dzień dzisiejszy to sześć tysięcy złotych. Zapraszam na montaż do mojego warsztatu w miejscowości Ropa sześćset pięćdziesiąt siedem. Pozdrawiam, Nikodem Groń.